Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam także Cię, droga grupo Rozmowy z Aniołami, ponieważ ten film właśnie typowo ma być dla Was z przesłaniem na najbliższe dni, na dzisiaj, ale także na najbliższe dni, kochani. Ale wrzucę go także, kochani, na kanał YouTube, aby każdy mógł sobie też pooglądać te przesłania. Zapraszam do oglądania. Już jestem ponownie tutaj z Wami i teraz będziemy sobie losować przesłanie od naszych aniołków. Co nam mają do powiedzenia siły anielskie na ten najbliższy czas. Co nam macie do powiedzenia? I ostatnio właśnie Wam się spodobało takie przesłanie w formie filmu. I ja dawniej robiłam takie przesłanie, jak miałam troszkę więcej czasu. No teraz jest jak jest, moja przestrzeń czasu też jest taka, jaka jest, ale postaram się robić więcej takich nagrań. Losujemy, co nam tutaj chciałyby powiedzieć siły anielskie. Dzisiaj chcą do nas przemówić dwie karty, więc lecimy z dwoma kartami. Mamy nowy partner i miej zaufanie i już Wam mówię, co te karty oznaczają. Najpierw przeczytam ich znaczenie, a potem krótko opowiem, o co chodzi. Nowy partner. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszą otuchę i poczucie bezpieczeństwa. Ta karta mówi o nowo poznanych osobach, które będą teraz przychodzić do Twojego życia po to, aby coś Ci wskazać, aby w jakiś sposób Cię poprowadzić, czy to będzie nowa przyjaciółka, kolega, znajomy, koleżanka. Może to być nawet całkiem obca osoba, która nagle się zjawi i chociażby na przykład prowadząc grupę, czy tutaj w życiu zewnętrznym w jakiś sposób Cię pokieruje, będzie to osoba, która jest zesłana od sił anielskich do Ciebie, aby w jakiś sposób Cię wesprzeć, w jakiś sposób Ci pomóc, czy to w tej sytuacji, czy w ogólnym zarysie w życiu.
Może to być osoba, która jest zesłana z planu dusz. Co to znaczy? Będą do Ciebie przychodzić osoby, które zaplanowaliśmy sobie, schodząc tutaj do tego wcielenia, umowę między nami. To znaczy mamy do wypełnienia jakąś misję między sobą i jeden ma pomóc drugiemu, prawda? Może spotkaliście się już jakiś czas temu, może to spotkanie teraz nastąpiło lub nastąpi w najbliższym czasie, albo w tych najbliższych dniach, albo po prostu w najbliższym czasie, czyli najbliższych kilku miesiącach. Zwróćcie uwagę na osoby, które przyciągają Was w jakiś sposób, od których czujecie dobro, sympatię, którym czujecie, że możecie zaufać, osoby, które w jakiś sposób będą Was wprawiać w taki pozytywny nastrój, podnosić wibracje, do czegoś cieszyć lub motywować. Takie osoby będą Wam zsyłane przez siły anielskie. Może prosiliście o taką osobę, może prosiliście o ogólne wsparcie, a zostało Wam zesłane w formie jakiejś osoby. Czy to osoby, na przykład jakiś urzędnik, który Wam pomoże, czy to może być jakiś radca, adwokat, lekarz, no nie wiem, w formie jakiegoś znajomego, czy kogokolwiek innego. Zwróćcie sobie baczną uwagę, kim ta osoba będzie, bo będzie do Was podsyłana specjalnie. I druga karta mówi o miej zaufanie. Kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie. Wystarczy wiara w Boga, jeśli wierzysz, że działa On poprzez Ciebie i bezustannie Cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zwróć się do nas, a my dodamy Ci odwagi i wiary. Ta karta mówi o zaufaniu we wszechświat, o zaufanie w Boga, jeśli tak chcesz, o zaufaniu w siły anielskie lub archanielskie, o zaufanie wszelakie, które masz tutaj do sił wyższych, które będą Cię prowadzić, czyli ufajcie, że wszechświat da Wam to, czego oczekujecie w najbardziej odpowiednim dla Was czasie. Nie demotywować się mnie, kochani, jeśli coś na przykład nie idzie po Waszej myśli albo coś się zepsuło. Ja ostatnio na filmie też opowiadałam, że taka dziewuszka, jak rozmawiałam z nią, opowiadała mi, że jechała na jakieś spotkanie, zepsuło się jej koło w samochodzie, ale odebrała to bardzo fajnie, bo odebrała to to, że nie miała się tam udać w tym momencie, bo nie byłoby to tak dobrze być może załatwione lub zrobione, jak w późniejszym czasie. Więc nie bierzemy tego, co się dzieje, jako klęskę lub jako problem, lub zastanówmy się, dlaczego się tak wydarzyło. Być może to było właśnie celem, że nie mieliśmy się gdzieś udać, nie mieliśmy czegoś zrobić, nie mieliśmy kogoś spotkać, etc., etc. Każdy dopasowuje do siebie, do swojej sytuacji, czyli ufamy, że jeśli coś stoi na przeszkodzie, to znaczy, że nie ma być dla nas. Jeśli coś dzieje się, to znaczy, że na przykład w pewnych momentach coś się wydarza, to znaczy, że ma to do nas przyjść. Nic nie przychodzi do nas przez przypadek. Wszystko dzieje się w najbardziej odpowiednim momencie. Niektóre momenty my sami planujemy, niektóre rzeczy my sami według własnych decyzji tak jakby doprowadzamy do skutku za pomocą swoich myśli, odczuć i tak dalej, prawa przyciągania i tak dalej, ale cały czas tutaj ta karta informuje, żeby mieć zaufanie w swoje siły, w swoje możliwości, w to, że wszechświat, Bóg, anioły czy ktokolwiek inny są przy Tobie i czuwają Cię nad Tobą. Jeśli masz jakiś problem, tutaj jest też informacja w tej karcie, aby się do nich zwrócić, aby ich poprosić o pomoc. Pamiętajcie, że siły anielskie mają swoje zasady i nigdy nie łamią naszej woli, czyli nie ingerują w nasze życie bez pozwolenia wyraźnego. Na przykład jeśli im nie powiesz, ingeruj proszę w tą sprawę, pomóż mi w tej sprawie, jeśli tak nie powiesz, one nie będą ingerować z szacunku do ciebie i do twojej własnej woli. Więc zawsze jeśli czegoś potrzebujecie, musicie się zwracać. Dam Wam teraz jeszcze przesłanie z moich autorskich talii, które też dawałam Wam ostatnio w filmiku właśnie, od opiekuna anielskiego. I tutaj co mam do powiedzenia? Co masz do powiedzenia grupie? Podążaj za swymi marzeniami, teraz jest ten moment. Podążaj za swoimi marzeniami, teraz jest ten moment. Jeśli czytasz, oglądasz ten film, przeczytałaś tą wiadomość, przeczytałeś, to widocznie jest znak dla Ciebie, dopasuj do siebie. I dam Wam afirmację z tych najnowszych kart, które także reklamowałam na moim kanale YouTube. Jeśli oglądacie to z grupy, to zapraszam Was do tego filmiku, abyście sobie przeglądali na kanale. Jeśli jesteście na kanale, to zapraszam Was na filmy niżej, tam znajdziecie recenzję tych kart. Więc teraz wylosujemy tutaj afirmację na ten najbliższy czas lub na dzisiaj, jak to woli, jak to uzna za stosowne. Dobra, co tutaj będziemy losować? Co chcecie? Co chcecie powiedzieć? No dobra, tak. O, chyba są nawet dwie sklejone. Fajnie. Czyli każdy będzie mógł wziąć, albo bierzecie dwie afirmacje, albo każdy dopasowuje którąś do siebie i sobie wybiera w ten sposób. Słuchajcie, jestem spokojem, jestem miłością, jestem pięknem, jestem światłem. I tutaj macie kartę, albo robimy screena, albo sobie przepisujemy i sobie afirmujecie w najbliższych dniach. Robimy screena albo przepisujemy. Ok. Jeśli potrzebujecie, to sobie zatrzymacie oczywiście film. Druga afirmacja. Ja i życie jesteśmy jednym. Cały świat kocha mnie i wspiera. I sobie robicie screena. To są afirmacje dla Was na ten dzień, na ten najbliższy czas. Kto potrzebuje, może tak.
Albo robicie sobie screen, albo przepisujecie, jeśli możecie, zatrzymujecie filmik. Albo wybieracie obydwie, bierzecie obydwie, albo bierzecie, każdy dopasowuje do siebie, którą chce. I oczywiście podążaj za swoimi marzeniami. Teraz jest ten czas, teraz jest ten moment. Dzięki kochani, że jesteście, dzięki, że oglądacie mój filmik. Cieszę się, że jesteście ze mną na grupie, jeśli oglądacie to z grupy. Cieszę się, że jesteście ze mną na magicznej przestrzeni, jeśli oglądacie to z YouTube'a. Przesyłam Wam, każdemu z Was, kto ogląda ten film, bardzo dużo pozytywnej energii i niech się dzieje dla Was dobro. Zachęcam Was do zostawiania mi łapek w górę oraz do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka po najnowsze moje filmiki. Do zobaczenia, cześć!